Przez pustynię Wadi Rum.
Bardzo szybko zrozumieliśmy, jak działa pustynia. To przecież ona jako gospodarz dyktuje warunki bytu. Aby łatwiej się po niej poruszać, trzeba dostosować się do jej reguł. Zmrok, a tym samym noc, zapada już o osiemnastej. Wtedy jest czas na sen i regenerację. Zaś przenikliwie zimny świt idealnym momentem na wznowienie swojej dalszej wędrówki. Wędrówki tak długiej, jak długo słońce na to pozwala.
Rozdział drugi.
No, troszkę w nocy zmarzliśmy, nie?
Odrobinę.
Gdzieś koło piątej godziny.
Ale cztery bluzy, dwie pary spodni.
<laughs> No. Ja polar, kurtka, ale, ale, ale mówię, mnie najbardziej od, gdzieś od stóp, nie?
Jakoś się udało przetrwać.
Ciągnęło. Muszę sobie założyć kilka par skarpetek. Powa- poważnie, bo yy, górę czułem zupełnie w porządku, nie?
Ja dopiero... Ja też. Ale stopy dopiero poczułem gdzieś koło trzeciej, trzeciej, czwartej rano.
No, no, no ja trochę wcześniej, bo ty masz też trochę grubsze spodnie, chyba miałeś grubsze skarpety, mi się tak wydaje, no.
Jak tak się chłodno już robiło. Tak, tak.
<clears throat> No i ogólnie masz trochę grubszy śpiwór.
Tak. W sumie to nie powinno mi być w ogóle zimno. <laughs>
Raz, że wcześniej wstaliśmy. Słońce jeszcze nie jest takie palące. A druga sprawa, no tak jak mówię, no wczoraj żeśmy się praktycznie zakopywali, nie? Cały czas w tym piasku. Chociaż tutaj też zaczyna się trochę zmieniać. Nie wiem, czy zauważyłeś.
No. Trochę się zmienia.
Nie wiem, czy teraz nie lepiej będzie wejść tutaj.
Na ścieżkę.
No. Zwróć uwagę, że nawet ta góra się zbliża namacalnie. Tak jak wczoraj obstawialiśmy sobie, że dotrzemy gdzieś za pół godziny, a byliśmy po półtorej. Tak teraz ona się zbliża namacalnie, nie?
Nie no, jest, jest różnica totalna, jak teraz dzisiaj idziemy, niż wczoraj.
Mhm. Ale zobacz w ogóle, w jakiej jesteśmy dolinie teraz. Wszędzie, praktycznie idziemy w dolinie i wszędzie dookoła, wszędzie te góry są na horyzoncie i jak daleko od nas. Ja się zastanawiam, czy gdziekolwiek, jak nie wejdziesz w tych górach, tak po prostu jest, że one się niby wydają, że są blisko siebie, a jak staniesz pod nimi, to się okazuje, że ta płaszczyzna jest ogromna. Tam już się te góry zaczynają.
Mhm. Ale przyjemnie się idzie. Jeszcze słońce tak nie męczy. O, jeszcze około dwudziestej czwartej czy tam pierwszej w nocy jak się obudziłem, to normalnie mi w brzuchu burczało, tak mi smakował ten kuskus.
Tak?
No.
Ile razy się w ogóle budziłeś w nocy? Ja około sześciu, siedmiu.
Sześć, siedem. O, widzę, że tak samo.
Ja też, ale to wszystko, wszystko z zimna. No to ja ci mówiłem, że jak wróciłem z Indii, no to przez kilka miesięcy spałem na ziemi. Tak się przyzwyczaiłem do spania na ziemi. Tylko że no wiadomo, że wykładałem sobie tam koc pod spód, nie?
Mhm.
Do tego poduszeczka. A tutaj poduszki też brakuje, nie?
Tak.
Bo nawet jeżeli położysz coś pod głowę, to nie masz niczego pod szyją. Poduszka jest taka, że wiesz, się zapadasz idealnie, wszystko pasuje, nie?
Tak.
A tutaj albo masz coś pod głową, albo masz coś pod szyją, nie ma...
Pierwszej nocy to parę ciuchów więcej było. To sobie podłożyłem pod głowę jako poduszkę, ale dzisiaj to już miałem je założone na siebie.
No.
pięć stopni w nocy.
No tak, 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 ja też miałem w pierwszej nocy coś pod głową.
Pustynia Wadi Rum, Jordania. dziewiątego marca, godzina szósta siedem.
Ale wczoraj, muszę ci powiedzieć zupełnie szczerze, jak szliśmy do tej pierwszej góry, Miałem momenty, może zwątpienia to złe słowo, bo ani razu nie zwątpiłem, nie? Ale takiego jakby przeświadczenia, że zupełnie nie zdawałem sobie sprawy, na co się pisze.
Poczułeś respekt, nie?
No, poczułem respekt, bo nie, ja wiedziałem, że my to wykonamy, bo po prostu nie po to tu przyjechaliśmy, żeby wiesz, żeby tego nie wykonać.
Ale że będzie...
Ale myślałem, że będzie, ja wiedziałem, że będzie ciężko też, ale ja myślałem, że będzie ciężko w dłuższej perspektywie. A to się, a to się zrobiło ciężko na starcie, po prostu wręcz dla mnie w ogóle ta trasa na razie to była najgorsza trasa, jaka była przez tą pustynię.
A nie na starcie. Tak, dla mnie też. Dla mnie też.
No zobacz, jak tutaj, nawet jeżeli są gorsze trasy, to są chwilowe, to i tak są lepsze od tamtej, wczorajszej.
Taki jakby pustynia nam na początku chciała powiedzieć: chłopaki, zobaczycie, nie?
No. No, naprawdę.
To jest zwiastun.
Naprawdę. Aż się beduini z nas śmiali trochę. No nie? Było na zasadzie, aha, żegnajcie. Odnieśliśmy wrażenie, że słońce wręcz namacalnie z każdą sekundą wędruje ku górze. Przyjemny poranny chłód bardzo szybko zamienił się w doskwierający skwar. Myślę, że nie pomylę się znacznie, jeśli powiem, że słupek rtęci co dziesięć minut wskazywał przynajmniej dwa stopnie więcej. Marsjański krajobraz już nie zachwycał jak poprzedniego dnia. Człowiek w takich warunkach skupia się głównie na dotarciu do celu i umiejętnym oszczędzaniu energii. Są miejsca na Ziemi, gdzie słońce niesie życie. Są też takie jak to, gdzie słońce niesie również śmierć. Taki widok jak ten po jakimś czasie specjalnie nas już nie dziwił. Wczoraj leciał? O ja, ale już czuję na twarzy te słońce.
Już jest mega mocny znowuż, nie?
Dobrze, że chyba jak będziemy szli, to ono będzie troszeczkę chyba za nami, nie?
Za nami, nie? Tak to wygląda. Tu ten kołnierz postawimy. I teraz...
No jak, jak już później odbijemy, w sumie zaraz będziemy niedługo odbijać na zachód, no to będzie za nami, nie? Od rana.
Mhm.
Dopiero po południu gdzieś tam, od południa po południu będzie wysoko i będzie gdzieś tam równało się z nami i przed nami. A po południu to już też nie będzie takie ostre.
O!
No wyglądasz prawie jak miejscowy beduin.
Słońce o tej porze dnia, a jest godzina dziesiąta. Daje naprawdę niemiłosiernie popalić. Wczoraj z Grzesiem żeśmy się tak spiekli, że dzisiaj musimy chronić praktycznie każdą część naszego ciała. Cały czas nieustający wiatr, który towarzyszy pustyni, powoduje, że nie czujemy nie czujemy tego palącego słońca. No oczywiście jak gdzieś wejdziemy w jakieś przesmyki i, i ten wiatr się uspokaja, to czuć dopiero moc tego daru, jakim jest słońce. Natomiast no tutaj na pustyni, jak Państwo widzieli chociażby tego wielbłąda, no faktycznie słońce jest niemiłosierne. Trzeba na nie cały czas uważać, aby nie dostać jakiegoś udaru. Pomimo faktu, że znajdujemy się na środku pustyni, tutaj również istnieje życie. Oprócz zamieszkujących ją wielbłądów, węży czy też skorpionów, napotkaliśmy na swojej drodze prawdziwego beduina, mieszkańca pustyni. Niestety, nasze wspólne dialogi były niezrozumiałe.
حلال.
O!
في حلال نصور هذا.
No?
اه في هو.
Jest?
اه.
Okej.
اه.
Bye bye.
اه.
Ale już nam lepiej wychodzi szacowanie odległości. Zauważyłeś?
Tak.
Trening czyni mistrza, jak mawiał, jak mawia <laughs> mój tata.
Jak, jak mawiają nasi tatowie.
Jak, no. Rodzice, no. Zawsze tata do mnie, jak jeszcze byłem mały, zawsze mój trening czyni mistrza. No to potrenowaliśmy, to już łatwiej nam oszacować, nie?
Zdecydowanie. Jest różnica. Pierwszego dnia oszacowaliśmy odległość na pół godziny, a wyszło półtorej.
Półtorej, no, ja pierdzielę, masakra, co? Pamiętasz jeszcze pierwsze moje słowo? dwadzieścia pięć minut do trzydziestu. Jeśli nie dotrzemy w tym, jeśli nie dotrzemy w tym czasie, to znaczy, że odległości nie są proporcjonalne tak, jak je widzimy, nie? A mówię, jak, jak, jak to się okaże godzina, to się wkurzę. A wyszło półtorej, nie?
Półtorej.
Masakra.
Z kolei dzisiaj już się okazało proporcjonalne.
Tak. Tak, dzisiaj już tak. Dzisiaj już widzimy, no.
Dzisiaj trafiliśmy, zmieściliśmy się w czasie.
No trzeba razy trzy, nie? <laughs> Prosty przelicznik. Nie, no już nawet nie robiłem tego razy trzy, tylko po prostu już widać, nie? Mniej więcej. Jakoś nauczyliśmy się rozpatrywać je, nie?
Masz nóż, nie? Może to rozdrobnimy.
A coś to ci zaraz pożyczę łyżeczkę. <laughs>
O kurde, ale dobre.
Dobra, nie? Fajnie czuć smaki. Jest mniej więcej tak, jak właśnie sobie wyobrażałem. Czyli ciężko, ale do zrobienia.
Jak tam kolano?
No dobrze. O dziwo ci powiem, dużo lepiej nawet niż wczoraj. Tak mi się wydaje, że po prostu rozchodziłem, nie?
A masz stabilizator?
Nie.
Szanuję, bez więzadła krzyżowego. Na pustynię Wadi Rum.
No.
To jest podróżnik. Żadne przeciwności nie staną na drodze.
Ogólnie po prostu jakbym czuł jakiś większy dyskomfort, to bym założył, ale ale wtedy noga mi się poci w tym, nie? I to też jest, to też jest dyskomfort, nie? Nie, no teren jest taki dosyć płaski, nie? Ale mówię, dzisiaj nawet lepiej niż wczoraj.
Kiedyś chodziły tędy karawany wielbłądów. Dzisiaj tradycja ta już zanika. Współcześni Beduini przerzucili się na zmotoryzowany środek transportu, co zresztą jest widoczne w wielu miejscach, jak chociażby to, poprzecinane śladami kół. Nie wiemy, jak często przejeżdża tędy auto. My od wioski Rum nie spotkaliśmy ani jednego. Przyjemne i twarde podłoże na przemian zmieniało się w sypki i grząski piach. Liczne wzniesienia nie ułatwiały nam pokonywania kolejnych kilometrów. Słońce było niemiłosierne, jakby zupełnie niewzruszone naszymi popalonymi twarzami świeciło mocniej i mocniej. Przyszła też kolej na jeszcze skromniejsze dawkowanie wody. Najbliższa szansa na kolejne pozyskanie źródła życia będzie miało miejsce dopiero na kolejny dzień marszu. Uciekały minuty, godziny i ponownie w zaledwie kilka chwil zapadła ciemność.
No.
Dobra, stawiam.
Tak, dobra.
Stoi. Troszeczkę doleję wody.
Dalej, a ja założę sobie bluzę. Byle, byleby skutecznie. W jakiś sposób.
A z boku nie? Tu dorzucaj z boku i to będzie, ten ogień będzie szedł.
Kurna, przelewa się cholera.
No to jeszcze coś ta woda.
No ona może, wiesz co, może się topi trochę i albo rozmiękcza ten metal, nie wiem. Nie wiem, po co niby tu ma tutaj.
Gdyby to jeszcze było zimno, to byśmy to łatwo chwycili. Czekaj, ja idę przez swoją tą bluzę chwycę to. Temperatura jest przednia, więc...
Czekaj. O, księżyc. Księżyc nad Wadi Rum. Widziałeś?
Mhm.
Pustynia Wadi Rum, Jordania. dziesiątego marca, godzina ósma zero zero.
Więc sobie podbijasz dłonie, nie?
O, no, no. Jest pieczone. Plecak znowu waży.
No. To ciekawe, nie? Że na pustyni może być tak naprawdę i zimno, i gorąco równocześnie. Bo tak naprawdę nie zdawałem sobie sprawy nawet, że w ciągu dnia, wchodząc w cień, jest tak zimno, nie?
Tak.
Jest po prostu potwornie zimno. A wychodząc na słońce, jest piekło. Pokazuje realną temperaturę i temperaturę w słońcu, jak tutaj, no bo wiesz, u nas się zawsze mówi, podaje temperaturę w cieniu, nie? Tego cienia jest więcej.
Mhm.
Tutaj podawanie na pustyni temperatury w cieniu jest generalnie bez sensu. <laughs> Nie? Trochę bez sensu. No bo idziesz w słońcu. Co najwyżej odpoczywasz w cieniu. Tak, tak, idziemy, tam jest cień.
Jest godzina dziesiąta, tak? A słońce w zenicie. Totalnie. Masakra. Teraz czuję zmęczenie cały.
No, ciężki ten odcinek był. W słońcu piasek.
Mhm.
Tu ile się da, bym poszedł jeszcze ze mną w cień.
Bo zatem wydaje się być tutaj trochę twardszy teren, nie?
Mhm.
Aczkolwiek wcale nie, nie zapowiadało się. No, cały czerwono no. Ja też mam czerwony.
Dlatego tak nie zakrywam.
No zrobimy dzisiaj trochę kilometrów. Patrząc na to, w jakich warunkach idziemy. Bo idziemy cały dzień, no to...
Widok wynagradza, nie?
No.
Te trudy.
Rozkoszujmy się tym widokiem.
No, za parę dni
Szara rzeczywistość.
powrót.
Totalnie nakręca mnie tutaj ta cisza. Masakra, nie? Co? Przyznam szczerze, że takiej ciszy jeszcze nie znałem.
Słychać, słychać tylko szum.
No. W ogóle... O, jakaś mucha przeleci, nie? Zobacz, z jakiego daleka słychać muchę tutaj. Ale generalnie aż w uszach piszczy, nie? Jest taka cisza, że aż piszczy w uszach.
Koniec części drugiej. W rolach głównych wystąpili Patryk Suracki oraz Grzegorz Hoppe.